321Sport, Krotostrefa, Dawid Kujawski, witam serdecznie. Moim gościem dzisiaj Piotr Robakowski, czyli ikona Krotoszyna, jeżeli chodzi o siatkówkę. Witaj, Piotr.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Spotykamy się w Centrum Budowlanym Banaszak, a dzisiejsza rozmowa pójdzie bardzo mocno w kierunku siatkówki, bo tak naprawdę przygotowałem sobie listę twoich tytułów, które są, no i jest to z dziesięcioletnim stażem trener kadry wielkopolskiej siatkarzy, trener siatkówki SOK, trener w szkole i nauczyciel w szkole, a to już wiemy, że nałożenie tych etatów wiąże się z tym, że trzeba naprawdę poświęcić się temu sportowi. Co jeszcze ty dodasz od siebie?
No, ja mogę powiedzieć, że przede wszystkim jestem nauczycielem i pedagogiem w szkole, a cała ta reszta jest jakby tak dodatkowo. Nie?
Rozumiem.
Także
No ale...
jestem trenerem, wiadomo, tutaj siatkarskiego ośrodka szkolnego, klubu UKS Piast, który jest przy szkole.
Mhm.
No i z tym tak naprawdę jest związane to, że jestem trenerem kadry Wielkopolski. Dzięki tym, że jakieś tam osiągnięcia po drodze gdzieś udało się osiągnąć, to ta funkcja trenera kadry.
Tych osiągnięć jest dość sporo, bo tu też mam kolejną przygotowaną listę, ale w zasadzie mam jedno pytanie, które muszę zadać przed, bo o tym zapomnimy. Czy ty jeszcze w całym tym natłoku siatkówki masz czas dla siebie i czy ty grywasz?
No nie, już nie. Już był taki czas, gdzie tam angażowałem się w tą amatorską siatkówkę, w tą ligę. Tutaj jeszcze KLS, tak, jak organizował świętej pamięci Szczepan, ale już później brakło niestety czasu i skupiłem się tylko w zasadzie na siatkówce młodzieżowej.
KLS w Krotoszynie? Mhm. Ostatnie sukcesy, te, które mówię, mam tutaj wnotowane, to między innymi to, że awansowaliście do finału Enea Cup w Poznaniu, Mistrzostwa Polski, ćwierćfinał, który kończycie na trzecim miejscu, plus do tego mistrz rejonu kaliskiego, finał rozgrywek szkolnych Wielkopolski, tak?
Tak, ćwierćfinale Mistrzostw Polski w Starogardzie.
I to jest w zasadzie w trakcie, w sensie to jest ostatnie półtorej miesiąca.
Wszystko jest w trakcie na razie. Tak. Tak.
A jak chciałem przygotować dłuższą listę i chcieliśmy prześledzić całego Facebooka i jeżeli chodzi o klub i o Piotra, to faktycznie wychodzi z tego, że mamy w Krotoszynie ogromną ikonę, która produkuje tych siatkarzy aż tylu i takiej dobrej jakości, że turniej Kinder plus Sport, rywalizacja w trójkach, w czwórkach też zajęto czwarte miejsce. I to wszystko w tych organizacjach, w których jesteś przy szkole i cały czas spędzasz czas na parkiecie, że tak powiem. Ile godzin w tygodniu wychodzi takiego pobytu na sali u ciebie?
Trudno tak naprawdę to policzyć, bo tych grup mam kilka. Jest najmłodsza grupa, to są chłopcy z piątej klasy, którymi tutaj wspominałeś, tą Enea Cup, turniej Kindera, czyli Mistrzostwa Wielkopolskie w minisiatkówce, które się tak naprawdę dopiero rozpoczęły. Później mam grupę chłopców o rok starszy, klasy szóstej.
Tych chłopców nie uczę, nie mam ich ani w klasie sportowej, ani normalnie na lekcjach, tylko popołudniami przychodzą do mnie.
Mhm.
No i najstarsza grupa to są chłopcy z 8 klasy, w tej chwili kończą szkołę, to jest młodzik, którymi teraz ten weekend byliśmy na ćwierćfinale Mistrzostw Polski.
I tam zdobyliście srebro.
Tam zdobyliśmy trzecie miejsce, a niestety dwa były premiowane awansem, ale mieliśmy sporo takich swoich problemów właśnie.
Trzecie miejsce srebro. Widać, że jakby dużo tych sukcesów przekłada się na różnego rodzaju relacje i będziemy mieli rozmowę z zapaśnikami również, ale trudno jakby spytać to wprost, ale jak władze miasta sponsorują, wspomagają coś takiego? Czy jesteś za tym, żeby te sukcesy były jakoś liczone i wiedziałbyś, że każdy kolejny sezon możesz gdzieś budżetować lepiej, czy uważasz, że podział środków jest okej, jeżeli chodzi o każdy rok?
Ja uważam, że no te sukcesy, wyniki może bardziej, powinny być brane pod uwagę, ale też powinny być brane pod uwagę ilość grup, które pracują, które trenują, które zgłaszamy do rozgrywek, bo były lata, w którym zgłaszaliśmy no, mnóstwo grup.
Mhm.
Zgłaszaliśmy młodzika, młodziczkę, nawet czasami nawet w kategorii młodzika zgłaszaliśmy dwa zespoły. Zgłaszaliśmy kadeta, kadetkę, no i oczywiście całą minisiatkówkę. To są naprawdę ogromne koszty. Nie? Jedna grupa potrafi generować koszty w wysokości, no nie, szczelę tutaj, no 8-10 tysięcy złotych, bo koszty roczne, ale tych grup, no tak jak tutaj wymieniłem, potrafimy zgłaszać no 4 te starsze i kilka grup tej mini siatkówki.
Okej. Koszty miesięczne. Roczne, a.
A jeśli dojdzie do tego sukces na poziomie ćwierćfinału, czy półfinału, czy finału Mistrzostw Polski, bo też mieliśmy, to są duże wyjazdy.
Gdzie to są duże wyjazdy wtedy?
No ten wyjazd do Starogardu z zeszłego tygodnia, no to są koszty rzędu 5-6 tysięcy, jeden wyjazd.
Mhm. Jeden wyjazd.
Jeden wyjazd, a gdzie cała liga jeszcze, nie?
Tych grup jest dużo i wiemy, że tak jak z tymi sukcesami przelecieliśmy sobie od góry do dołu, no grupy wiekowe są różne. Kto może u ciebie trenować? Bo wiemy, że produkujesz gwiazdy, tak naprawdę młode gwiazdy, które mają szansę aspirować na profesjonalnych zawodników. Czy, nie wiem, młody chłopak może przyjść z ulicy do szkoły, do siódemki i poprosić, dzień dobry, chciałbym potrenować w siatkówkę. Jak to wygląda?
Tak, jak najbardziej i takie osoby do mnie dochodzą. Fakt, że no niestety albo istety mamy to wszystko powiązane ze szkołą, więc raczej po jakimś czasie staram się nakłaniać takie osoby, żeby może zmieniły szkoły, bo wtedy ta oferta moja jest pełniejsza, bo Dzieci mogą trenować na zajęciach wychowania fizycznego, na treningach SOS, no i na zajęciach popołudniowych.
Ile razy w treningu, ile razy tygodniowo taka osoba trenuje wtedy u ciebie? Jakbyś policzył taką jednostkę, wiesz, że pan Bartek, czy tam Bartek po prostu ze szkoły, ile razy?
Starsza grupa 5-6 razy w tygodniu.
Wow, czyli non-stop w treningu, jeżeli się zdecyduje na siatkówkę, to może to robić.
7. Tak.
Trenerzy, którzy wspierają również ciebie, bo rozumiem, że nie wszystko sam prowadzisz, czy...
Tak, oczywiście. Oczywiście. No, w szkole, w klubie, w siatkarskim ośrodku szkolnym jest nas kilku. Jest Cezary Grenda, jest Tomek Choryza, jest Łukasz, który pracuje z dziewczynkami, ostatnio z chłopcami, rozpoczął też, ma czwartą klasę. Jest Leszek Koniec Polski, także staramy się tam uzupełniać. Nie?
Ja to widzę z zewnątrz jako taką dużą firmę, która w zasadzie już ma wyspecjalizowane osoby do konkretnych zadań i realizujecie je, że tak powiem, no, na bardzo dobrym poziomie, bo to nie jest pierwszy rok, kiedy słyszymy o waszych sukcesach, o twoich sukcesach, tylko to się przeradza, nie wiem, już w lata doświadczeń, które wiadomo, każdego wyczerpują. Czuć, że to wszystko gdzieś tam narasta. Ale czy też czujesz, że Krotoszyn rozwija bazę sportową, ma powstać stadion, mamy już halę. Czy może z siódemki powinniście wyjść gdzieś bardziej ogólnie krotoszyńsko czy gminnie i wyprowadzić duży klub po prostu, który również będzie miał drużynę seniorską?
No, trudno mi się wypowiedzieć odpowiedzieć na to pytanie. Tak jak wcześniej wspomniałem, przede wszystkim jestem pedagogiem i nauczycielem w szkole i z tej perspektywy tak naprawdę to oceniam. Na pewno, żeby się można było bardziej rozwinąć, żeby móc rywalizować z tymi największymi firmami, tak jak tutaj w ćwierćfinale Mistrzostw Polski z Chemikiem Bydgoszcz, no należałoby to zmienić, ale no nie wiem,
Badanie możliwości jest takie.
czy to miałoby tutaj rację bytu w mieście, gdzie jednak trochę mamy takie rozdrobnienie szkolne i każdy skupia się na swojej pracy, na tej swojej działce.
Z kim rywalizuje młodzież ze szkół? Czyli rozumiem, że w siódemce przychodzą młodzi siatkarze i po prostu tworzą fajny zespół. Czy wystarczy im ten rozwój gminny? Czy wychodzą na województwo? Mistrzostwa Polski to wiadomo, ale ilu z nich ma szansę i na czym wy się skupiacie, gdzie najchętniej rywalizujecie?
Ja przede wszystkim chcę zapewnić tej młodzieży, tym dzieciakom, które przychodzą do mnie na treningi, fajną przygodę, przede wszystkim przygodę z siatkówką. To, żeby kończąc tą szkołę mogli wspomnieć, że no fajnie było, przeżyliśmy jakąś sportową przygodę, a tym najbardziej uzdolnionym myślę, że dajemy szansę dalszego rozwoju. No, są chłopcy, którzy poszli w świat tutaj z Piasta, też spod mojej ręki i potrafili się rozwinąć, a ci, którzy zakończyli swoją przygodę na tej siatkówce szkolnej, gimnazjalnej, też myślę, że fajnie to wspominają, gdzieś później realizują swoje pasje w KLS-ie i innych rozgrywkach, czy rozgrywkach akademickich. I tak na to patrzę.
No, wspominałem o tym, że ja nazywam cię takim osobą produkującą gwiazdy, ale ty mnie trochę sprostowałeś tutaj jeszcze przed wstępem, bo ja sądziłem, że to ty jesteś ojcem sukcesu po części i Kaczmarka, i Sobańskiego, że to są osoby wychodzące gdzieś od ciebie, ale może ty powiedz, jaki jest tego obraz też?
Rafał Sobański, tak, to się zgadza.
Mhm.
Rafał Sobański rozpoczynał tutaj u mnie w klubie UKS Piast Krotoszyn. Natomiast Łukasz nie.
Okay.
Z Łukaszem tak naprawdę łączy mnie tylko brat Łukasza, Kacper, który od początku, od klasy trzeciej w zasadzie jest teraz i kończy klasę ósmą.
Jest teraz w szkole.
Równie uzdolniony. Nie wiem, czy będzie chciał <laughs> tylko grać w siatkówkę. To jest jego wybór. Myślę, że siatkarską taką przygodę sportową, przygodę przeżył, a wybór należy do niego.
Rozumiem. Jak młodzież właśnie widzi tych zawodników, czyli mówię właśnie o Sobańskim i o Kaczmarku, seniorach grających w Plus Lidze obecnie. Czy oni są takimi idolami, przyciągają, pomagają w tym rozwoju? Jak my możemy odnaleźć ich rolę tutaj na miejscu?
No myślę, że są taką inspiracją, są takim wzorcem dla tej młodzieży. Tutaj bardzo dobry kontakt mam przede wszystkim z Rafałem, który jak tylko może nas odwiedza, przychodzi na treningi nawet do klubu. No chłopcy są wpatrzeni jak w obrazek w niego. Jeśli przyjdzie na trening, poodbija z nimi piłkę i myślę, że też ten przykład pokazuje, że no można wyjść z takiego ośrodka jak Krotoszyn, z takiej szkoły i coś tam osiągnąć na arenie międzynarodowej. Na przykład Łukasza tutaj jest jeszcze bardziej dobitny, bo to jest jednak reprezentant Polski i myślę, że też przyszła jakaś gwiazda światowej siatkówki.
Tak właśnie o tym mówimy, że światowa siatkówka no, zaczyna się gdzieś tam. Zawsze widzimy, nie wiem, byle 100 kilometrów dalej. Ja jestem może trochę marzycielem, bardziej też optymistą w całych takich relacjach i zastanawiam się, czy Krotoszyn nie mógłby być częścią tej światowej siatkówki i prowadząc klub sportowy można by było sprowadzić tutaj media, sprowadzić zawodników, którzy by grali. Kiedyś podejmowaliśmy temat i oczywiście pojawiały się momenty, gdzie jednak miasta uniwersyteckie, gdzie są ci studenci, są znaczącym wsparciem, bo to oni mają czas wtedy na treningi i na to, żeby faktycznie poświęcić się siatkówce. Krotoszyn nie jest takim miastem, ale czy przy innym rozwiązaniu byłoby to możliwe, jak ty sądzisz, nawet w sferze marzeń?
No myślę, że tak. To trudno mi się tutaj wypowiadać na ten temat. Raczej to taka rola działaczy, sponsorów, żeby pozyskać środki na taki klub, bo no, ten narybek mamy, ale myślę, że tutaj na arenie ogólnopolskiej Jeśli chodzi o siatkówkę młodzieżową, jesteśmy bardzo mocnym ośrodkiem, jesteśmy bardzo rozpoznawalni na każdym końcu Polski i no tą markę mamy. Tą markę mamy, bo no to były przecież i medale Mistrzostw Polski, bo mieliśmy i złoto Mistrzostw Polski w Kinderze.
Że można by było to pociągnąć i wykorzystać. Nie wiem, ja cały czas jako pasjonat gdzieś tam zapasów, rozmawialiśmy też przed, ty też w zasadzie trenowałeś kiedyś zapasy.
Tak. Tak.
No, nie wiem, widzimy te lokalne sporty, które mają i olimpijczyków, i medalistów, i kadrowiczów. Czy nie powinniśmy jednak wybrać tych dyscyplin jako naszych lokalnych, byłyby takim faktycznie firmowym znakiem Krotoszyna?
Tak mi się wydaje, bo jednak te zapasy czy piłka siatkowa ma w Krotoszynie ogromne tradycje, pasmo sukcesów na przestrzeni wielu lat. Wydaje mi się, że gdyby postawić na te wiodące dyscypliny, to sukcesy mogły być jeszcze większe i tylko z korzyścią, tak, z korzyścią dla dyscypliny i myślę, że dla takiego wizerunku miasta, marketingu miasta.
W sferze marzeń może by była Bundesliga. Jesteś nauczycielem, to co wspomniałeś. Ja też w zasadzie z małym bardzo stażem, bo to jest kilkumiesięczny staż, no ale jest temat bardzo aktualny, czyli strajk, który gdzieś ogólnokrajowo sięga wszystkich. Wszyscy są o to pytani, czy będą strajkować, czy nie będą strajkować. Jakie jest twoje zdanie w tym temacie? Czy poruszasz ten temat w ogóle?
No, uważam, że te postulaty płacowe są jak najbardziej zasadne, ale no, sytuacja wydaje mi się też wygląda bardzo różnie w zależności od ośrodka. Zdecydowanie inaczej będzie to wyglądało w dużym ośrodku miejskim, takim jak Warszawa czy Poznań, a zupełnie inaczej w ośrodku małomiasteczkowym czy wiejskim, czy w tych środowiskach. Ale uważam, że ogólnie no, te postulaty płacowe są zdecydowanie zasadne i no, liczę na to, że do strajku nie dojdzie i myślę, że ta strona rządowa tak, dojdzie do porozumienia jakiegoś ze stroną związkową i uda się uniknąć tego strajku.
Znajdzie się porozumienie? Tu mam też chwilę, nie wiem, podzielenia się swoją refleksją, bo mówię, jako nauczyciel z kilkumiesięcznym stażem, w zasadzie nigdy nie zdawałem sobie sprawy, jak to wygląda od środka. No i jestem zaskoczony, bo faktycznie te płace, no niby mówią, że są minimalne, nieminimalne, ale no jest to taka praca, że jeżeli zostaje się na pojedynczym etacie, to można się zastanowić w wielu kwestiach, dlatego uważam również, że jakby ten margines, czy tam mianownik płacowy, jasne, że każdy zasługuje na więcej, mimo że pojawią się oczywiście kontrargumenty za chwilę, ale są przecież wakacje dwumiesięczne i ferie i co chwilę święta, lala. Ja widzę, ile jest pracy przed tym wszystkim, gdzie nauczyciele z organizujący nawet powiedzmy to występy z okazji Bożego Narodzenia, czy Wielkiej Nocy i różnego rodzaju pochody i dodatkowe atrakcje dla dzieciaków, ile jeszcze w to wkładają dodatkowej pracy i bym się zastanowił, czy na pewno to nie jest ta nadłożona górka pracy, że w wakacje faktycznie trzeba odpocząć i to jest moje wrażenie od środka teraz, jak jestem, że dołożyć do tego jeszcze profesjonalną siatkówkę w tym wszystkim, to taki nauczyciel no nie śpi.
Tak, tak. No ja tutaj tak naprawdę weekendów nie mam, nie? Bo ja <laughs> jestem cały czas w pracy, pracuję 7 dni w tygodniu. No jest mi potrzebny w wakacje ten okres takiego wytchnienia, tym bardziej, że w wakacje nie rozpoczynam tak jak najczęściej, tak jak wszyscy tutaj z końcem czerwca, tylko w połowie lipca, bo są obozy kadrowe, są jeszcze finały najczęściej tych najmłodszych kategoriach wiekowych, najczęściej są na początku lipca.
Mhm. Do tego jeszcze jako trener kadry Wielkopolski.
Tak, jako trener kadry, no kończymy mniej więcej w połowie lipca czy pod koniec lipca i no ten okres po prostu no muszę mieć takie wytchnienie, bo zdarza mi się pracować 2-3 miesiące tak naprawdę bez dnia wolnego, nie? No i tak jak tutaj wspomniałeś, tych obowiązków jest mnóstwo, tak bardzo trudno jest zdefiniować, bo tak naprawdę każdy nauczyciel, każda szkoła to też jakaś taka inna specyfika, nie?
Jak ty odbierasz w szkole działalność klasy sportowej nastawionej na siatkówkę? Oczywiście wiem, że to jest dobry wybór i jakby no, siatkówka jest sportem, który dzieciaki jak uprawiają i się zaznajomią z tą przygodą, chętnie w to brną, ale czy każda szkoła powinna mieć może taki swój rodzaj sportu, który będzie gdzieś popychał do przodu? Wiemy, że w szkole jest klasa, gdzie sumo jest popularne i dzieciaki też sobie trenują, co jest też fajnym jakby kulturowym doświadczeniem i w zasadzie mocno uczącym, jest siatkówka. Czy inne szkoły, które nie mają takiego rozwiązania, powinny się ukierunkować i jakby podpowiedzieć dzieciakom, jaki sport też można ciut mocniej uprawiać i liznąć go bardziej?
Myślę, że tak, ale wcześniej tak jak wspominałeś, że no, mamy jednak te tradycje w kilku dyscyplinach sportowych i myślę, że no, dobrze by było, gdybyśmy jednak w tym tak, mieli klasę zapaśniczą, ale też myślę, że ta siatkówka czy piłka nożna jest takim dobrym wyborem.
Mieli klasę zapaśniczą na przykład.
Róbmy jedno może, czy dwie, trzy rzeczy, dwie, trzy dyscypliny sportowe, a dobrze.
No to na sam koniec jeszcze tutaj z końca listy ostatnie pytanie odnośnie inspiracji tych młodych zawodników. Co ich najbardziej nakręca? Czy oni się od razu kierunkowują na kasę i sławę, czy w zasadzie przyjemność z gry? Co daje im najwięcej radości, jest takim magnesem?
Przede wszystkim wydaje mi się, że na tym pierwszym etapie ta przyjemność z gry, bo dzieci, przynajmniej ja mam od dawna chłopców i chłopcy odczuwają ogromną radość z rywalizacji sportowej. To ich na początku najbardziej nakręca, a później jednak już idą w tym kierunku tych gwiazd, tej wielkiej siatkówki, tego wielkiego sportu i to jest dla nich natchnienie, taka inspiracja. Każdy z nich w pewnym momencie no, liczy na to, że ta kariera sportowa pójdzie w kierunku tych naszych na przykład gwiazd, czy Łukasza, czy Rafała.
Dobrze widzieć cel, do którego się po prostu zmierza.
Tak. No, siatkówka jest takim sportem, który no niestety nie daje równej szansy każdemu i w pewnym momencie no, dochodzi do takiej sytuacji, że młody chłopak ocenia, że jednak ponad 2 metry nie będzie miał i może ta siatkówka nie jest do końca na niego. Także są takie momenty zwątpienia, może wyboru innej drogi życiowej, innej dyscypliny sportowej, no ale to jest naturalne. Nie?
Ale nie jest to regułą. Można być niskim i gdzieś tam faktycznie się odnaleźć na innej pozycji.
Nie jest to regułą. Tak. No choćby tutaj Patryk Foltynowicz, który zmienił pozycję na libero i w tej chwili no, jest na dobrej drodze do, moim zdaniem, dużej kariery sportowej.
Drodzy Państwo, moim i Waszym gościem Piotr Robakowski, tak jak słyszeliście, osoba, która z ostatnich 3 miesięcy ma więcej sukcesów niż możliwe ja w całym swoim życiu, z siatkówki to na pewno. No i ikona takiego krotoszyńskiego sportu, której miejmy nadzieję starczy najwięcej sił i czasu na to, żeby realizować siebie i swoje pasje. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję bardzo.